W dzisiejszym serwisie informacyjnym premier Mateusz Morawiecki ruszył w trasę rozmów z Polakami. Karta turysty dostępna w Centrum Informacji Kulturalno-Turystycznej w Krośnie. W Zespole Szkół nr 3 w Jaśle odbyło się spotkanie polityczne z premierem Mateuszem Morawieckim. Centralna inauguracja debaty programowej PiS odbyła się pod hasłem Przyszłość to Polska.
Żyjemy w czasach wielkich kryzysów, każdy to czuje. I teraz zastanówmy się na moment, jaka jest, czy jaka byłaby ich reakcja na kryzys. Najpierw, a mamy do tego znakomite dowody, świetne porównania. Po pierwsze, 3 lata temu prawie równo 3 lata temu, 13 marca wprowadziliśmy stan epidemiczny i zamarł nagle popyt, płynność w firmach urwała się, porwały się łańcuchy podaży, łańcuchy dostaw produktów. Po prostu świat na moment zamarł.
Szef rządu opowiadał o tym, co partia Prawa i Sprawiedliwości zrobiła dla Polaków. Wspominał również, że naprawa finansów publicznych to podstawa do wykonania celów, które realizuje partia.
Pierwsza i zasadnicza sprawa, która odróżnia nas od naszych poprzedników z Platformy Obywatelskiej. Praprzyczyna wszystkich naszych sukcesów, polityki społecznej, ratowania miejsc pracy, nowych dróg powiatowych i gminnych, wyposażenia armii kupowanego za granicą i produkowanego w Polsce jest jedna. To naprawa finansów publicznych. Naprawione finanse publiczne stworzyły nam bazę do tego, że mamy pieniądze na 13. i 14. emeryturę, na 500+, na całą politykę społeczną. To 85 miliardów złotych rocznie. Te wszystkie drogi, wodociągi, kanalizacja, przychodnie, żłobki, szkoły, przedszkola. To wszystko jest, nie wzięło się z niczego. To się wzięło z naszych działań, z naprawy finansów publicznych.
Mateusz Morawiecki mocno krytykował też działania innych partii opozycyjnych.
To są realne pieniądze. Albo w kieszeniach mafii podatkowych, cwaniaków różnych, łajdaków. Przyzwolenie na to dawał rząd Platformy Obywatelskiej. Widziałem stosy pism na biurku ministra finansów od różnych branż. Branży stalowej, węglowej, elektronicznej. Panie ministrze, panie premierze, Platformy Obywatelskiej. Róbcie coś, róbcie coś z tym. Pieniądze przepływały jak przez durszlak. Pieniędzy oczywiście, jak to oni mówili, nie ma i nie będzie, jak mawiał Rostowski. A Tusk mówił, gdzie są te pieniądze zakopane?
Po zakończeniu wiecu premier długo rozmawiał z mieszkańcami miasta. Wielkimi krokami zbliża się nowy sezon turystyczny. To czas, żeby przygotować ofertę dla zwiedzających. Już dziś w Centrum Informacji Turystycznej w Krośnie można kupić kartę turysty w trzech wariantach czasowych.
Taką kartę turysty można zakupić u nas bezpośrednio w punkcie informacji kulturalno-turystycznej bądź z każdego miejsca, gdzie dysponujemy internetem. Można ściągnąć, pobrać aplikację związaną z naszą kartą turysty, zarejestrować się i przyjechać do Krosna, zwiedzać nasze propozycje i atrakcje wycieczek. Te karty różnią się przede wszystkim czasem zwiedzania. Mamy kartę na 24 godziny, 48 i 72 godziny. No i oczywiście różnią się ceną, w zależności od tego, jaki pakiet sobie wykupimy, to musimy odpowiednio za to zapłacić. Ale bardziej się to opłaca, gdybyśmy mieli płacić pojedynczo w różnych instytucjach za bilety, ponieważ mamy tutaj dosyć duże zniżki na zwiedzanie wszystkich obiektów kulturalnych na terenie Krosna, ale również do naszych zaprzyjaźnionych instytucji, które weszły do naszego programu, jak między innymi Bóbrka czy Żarnowiec. Kupując taki wybrany pakiet na naszej stronie internetowej właśnie Visit Krosno, gdzie jest zakładka właśnie do karty turysty, mamy kilka pakietów, możliwości doboru sobie wycieczek w zależności od tego, co nas interesuje.
Dzięki karcie turysta ma zapewnione zniżki na przejazdy autobusowe na terenie Krosna i okolic. Najtańszy pakiet karty kosztuje 60 zł, a za najdroższy turysta zapłaci 140 zł. A jakie atrakcje znajdują się w ofercie?
Obsługujemy nie tylko Krosno, ale i okolice, także zaczynamy zwykle od rynku, naszych tu krośnieńskich muzeów, od kościołów, ale też proponujemy całą okolicę, okoliczne atrakcje, także możemy zaproponować dowolną trasę turystyczną. Zamek Odrzykoński, Bóbrkę, Żarnowiec, Duklę i całą tą krośnieńską atrakcję.
Wszelkie niezbędne informacje znaleźć można na stronie internetowej visitkrosno.pl.
Na stronie znajdują się informacje o lokalach gastronomicznych, bazie noclegowej, a także atrakcjach turystycznych, które można zwiedzić w Krośnie i najbliższych okolicach.
A co z turystami z zagranicy? Okazuje się, że zwiedzanie okolicznych terenów cieszy się ich dużym zainteresowaniem.
Jest zainteresowanie, ale to raczej my wychodzimy naprzeciw. My staramy się pozyskać do nas zagranicznych turystów, dlatego żeby oni o nas mówili w świecie.
A czym w tym sezonie zaskoczy nas Muzeum Rzemiosła?
Muzeum Rzemiosła zaskoczy wieloma ciekawymi <laughs> wydarzeniami. Między innymi jednym z nich będzie otwarcie wystawy stałej poświęconej Janowi Szczepanikowi. Wystawa zostanie otwarta od 1 kwietnia i będzie ją można oglądać codziennie w godzinach funkcjonowania naszej instytucji. I ta wystawa będzie właśnie w piwnicach przedprożnych od strony ulicy Kazimierza Wielkiego.
Od maja rusza nowa oferta wakacyjna dla turystów. Zostanie również otworzona wieża widokowa. Teraz przenosimy się do zimowej stolicy Podkarpacia. Ustrzyki Dolne ze względu na słabą zimę nie przeżywały najazdu gości.
Faktycznie zima w tym roku była dość krótka i raczej to już nie wróci. Więc podsumowujemy to, co było i też myślimy o tym, co dalej, bo tak naprawdę marzec, kwiecień szybko zlecą i za chwilkę mamy długi weekend, a w tym roku wyjątkowo długi, bo tak naprawdę biorąc 2 czy 3 dni urlopu można być w Bieszczadach ponad tydzień. Turyści przyjechali wtedy, kiedy mieli przyjechać, czyli wtedy, kiedy były ferie, chociaż końcówka ferii mazowieckich już była bez śniegu, z deszczem. Niestety na feriach podkarpackich śniegu nie było, nad tym najbardziej ucierpieliśmy, bo jednak turyści z Rzeszowa, z okolic do nas często przyjeżdżają, bo to są turyści jednodniowi. No ale to trzeba się pogodzić z tym, co jest. Śniegu już raczej nie będzie, nawet jeżeli mrozy będą, to już nie będzie opłacało tego śniegu produkować, żeby uruchamiać stacje narciarskie.
Samorząd Ustrzyk Dolnych planuje inwestycje w infrastrukturę turystyczną, która zapewni atrakcje cały rok, a nie tylko zimą.
Na pewno trzeba przygotować taką ofertę, żeby ta oferta była całoroczna, tak? Jeżeli na wyciągu nie ma dobrych warunków albo na lodowisku, to żeby turysta miał co robić i na przykład taką inwestycją będzie rozbudowa basenu w Ustrzykach Dolnych o strefę spa, tak żebyśmy się stali nie samym basenem, ale takim mini aquaparkiem, żeby turysta, który na przykład na wyciąg nie pójdzie ze względu na trudne warunki, poszedł i posiedział w tej wodzie i tam chwilę odpoczął, więc ta oferta musi być zupełnie inna, ale myślę, że każdy z samorządów nad tym pracuje. Przykładem jest kolej w Solinie, która jest tak naprawdę atrakcją całoroczną i daje jakąś tam alternatywę dla kiepskiej zimy. Jest taki plan, żeby uruchomić trasy rowerowe, cały bike park Laworta, ponad 30 km tras rowerowych z Laworty z góry na dół, ale także też inne atrakcje, jak chociażby tężnia solankowa, która już stoi, wieża widokowa, która też będzie całoroczna, bo można będzie z niej skorzystać także w zimie czy w lecie. Więc myślę, że ta oferta się regularnie poszerza, ale też oferta ta wczesnoletnia, czyli oferta imprezowa, jak chociażby festiwal ZEW, który będzie w tym roku w Ustrzykach w weekend majowy, czy też nowa impreza biegowa organizowana wspólnie z Fundacją Biegu Rzeźnika, czyli może kiedyś drugi rzeźnik w Ustrzykach o nazwie Eliminator, czyli bieg koroną Ustrzyckich Gór na dwóch trasach, ale także bieg na górę, wyciąg Laworta, góra, dół, aż do tego, kiedy ostatnia osoba odpadnie.
Burmistrz zaprasza do Ustrzyk Dolnych i zapewnia, że na nudę na pewno nie będzie czasu. Biuro Programu Niepodległa wystartowało z niezwykłym projektem Iskry Niepodległej. To mobilne widowisko edukacyjne o wybitnych Polakach i Polkach, którzy zmieniali świat. W dwóch naczepach ciężarowych prezentowane są dokonania m.in. Ireny Sendlerowej, Jana Szczepanika czy Ludwika Hirszfelda.
To jest bardzo specjalny tir, był budowany od podstaw. W tym tirze to jest, kiedy on podróżuje, wygląda jak zwykły tir, ale w momencie, kiedy mamy przystanek, oba boki naczepy się rozkładają, tworząc przestrzeń wielkości dużego naprawdę pokoju, w którym umieściliśmy nasz spektakl. To nie jest wystawa, to nie jest de facto wystawa, ponieważ to nie są eksponaty i nudne, statyczne ekrany. Tam, kiedy wejdziemy, przywita się z nami cyfrowy byt, który jest naszym narratorem i jeżdżąc na specjalnym, transparentnym ekranie, przeprowadzi nas przez historię mniej więcej ostatnich 100 lat polskich wynalazców, takich iskier polskiej myśli technologicznej, które zmieniały świat wokół siebie.
Biuro Niepodległa łączy historię ze współczesnością. Historia podawana jest w sposób lekki, przyjemny i nowoczesny. Projekt ma być inspiracją do działania oraz ma przedstawiać historię na nowo.
Ciekawe jest to, że tutaj w nowoczesny sposób przedstawiana właśnie jest w pigułce historia Polski ostatnich stu kilkudziesięciu lat, a także dokonania największych polskich naukowców, wynalazców, badaczy, takie, które oddziaływały na Polskę, ale też na Europę i świat i także takie, które dzisiaj i w przyszłości będą mieć bardzo pozytywny, wielki wpływ na rozwój przemysłu, gospodarki i też nowoczesnych technologii i u nas w naszej ojczyźnie w Polsce, ale też na całym świecie.
W projekcie zastosowano rozwiązania technologiczne, które mają zapewnić odbiorcy niezapomniane doświadczenia działające na różne zmysły.
Oczywiście uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa, świetna realizacja, w której również nasze muzeum brało udział. Udostępniliśmy model kamizelki kuloodpornej, którą zrekonstruowaliśmy jako nasza placówka w rocznicę 150. rocznicy urodzin właśnie Jana Szczepanika.
Projekt sfinansowano z budżetu państwa w ramach środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.